Ruszamy dzisiaj w drugą stronę, kierujemy się na port, azymut port. Kolega Boguś wykarmił mewy, tańcowały jak szalone koło niego i tam w odstępach w dali już są dwie dziewczyny tu i idziemy, jak powiedziałam, do portu. Pokażemy wtedy, jak pięknie tam jest. Wolnym krokiem, przy akompaniamencie szumu morza, fruwających mewach, przy słoneczku idziemy sobie wolnym kroczkiem w kierunku, tak jak powiedziałam, portu. Gęsiego, gęsiego, <laughs> jak gąski. Dzisiaj wyruszyliśmy, tak jak mówiłam, troszkę dalej. Samochodami przyjechaliśmy sobie do Kołobrzegu i Gorzowskie Spacery dzisiaj będą podbijać bruki, szlifować bruki Kołobrzegu. I ruszamy sobie dalej.
Zrobiłaś, filmowałaś?
No nie, no zrobię tutaj tego troszeczkę takiego filmiku. Proszę bardzo. Potem wszystkich zaprosimy. O. I weszliśmy na promenadę, gdzie w sezonie życie kwitnie. Tu nie ma jak się minąć, a w tej chwili, proszę bardzo, jest tak. Plażowiczów też jest troszeczkę, proszę bardzo. Ale to wszyscy w odstępach. Fajnie wiaterek jest, jod się z morza, jak to, ulatnia, utlenia, ulatnia dla nas, my wdychamy. Słonko nam świeci, proszę bardzo. Tu są nasi dalsi towarzysze wyprawy i przyjdziemy do końca, ile damy radę i wrócimy. Jest świetnie. Już przestanę mówić ciągle pięknie, ale jest ślicznie.